Kiedy patrzymy na Księżyc, widzimy znajomy, spokojny krążek na niebie. Od dzieciństwa słyszymy, że to martwy glob, pełen kraterów i pustki. Jednak jeden człowiek, który postawił na nim stopę, dostrzegł tam coś więcej. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, co kryje się za teoriami i nagłówkami o Buzzie Aldrinie. Opowiemy o jego drodze na Księżyc, kulisach misji Apollo jedenaście i o tym, co sam mówił o swoich przeżyciach. Oddzielimy fakty od sensacji i pokażemy człowieka stojącego za legendą. Zapraszam do oglądania. Droga Aldrina na Księżyc. Buzz Aldrin, drugie nazwisko, które pojawia się zaraz po Neilu Armstrongu, gdy mowa o pierwszym lądowaniu na Księżycu. Ale kim był naprawdę i czy to, co mówił po powrocie z misji, rzeczywiście zmienia nasze spojrzenie na Księżyc? Edwin Eugene Buzz Aldrin urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w New Jersey. Już od najmłodszych lat miał kontakt z lotnictwem, jego ojciec był pilotem wojskowym. Po ukończeniu Akademii Wojskowej w West Point został pilotem myśliwca i brał udział w wojnie koreańskiej. Latał sześćdziesiąt sześć razy w misjach bojowych i zestrzelił dwa wrogie samoloty. Po wojnie Aldrin nie zatrzymał się na karierze pilota wojskowego. Obronił doktorat z inżynierii astronautycznej na M I T jako pierwszy astronauta w historii z tytułem doktora. Jego specjalnością było manewrowanie statkami kosmicznymi na orbicie, umiejętność kluczowa dla rozwoju programu Apollo. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku został wybrany do trzeciej grupy astronautów NASA. Sześć lat później miał zostać jednym z pierwszych ludzi na Księżycu. Misja Apollo jedenaście wystartowała szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Na pokładzie byli Neil Armstrong, Michael Collins i Buzz Aldrin. Ich celem było coś, czego ludzkość nigdy wcześniej nie dokonała – wylądowanie na innym ciele niebieskim. Lądowanie na Księżycu nie było jednak rutynowym zadaniem. W ostatnich minutach podejścia komputer pokładowy zaczął zgłaszać alarmy. Dodatkowo miejsce wyznaczone do lądowania okazało się pełne głazów i kraterów. Armstrong musiał ręcznie przejąć stery, a Aldrin na bieżąco podawał mu dane o wysokości i paliwie.
Sześć godzin później Neil Armstrong wyszedł na zewnątrz, a zaraz po nim Buzz Aldrin. Spędzili na powierzchni Księżyca nieco ponad dwie godziny. W tym czasie ustawili sprzęt do badań, zebrali prawie dwadzieścia dwa kilogramy księżycowych próbek i wbili amerykańską flagę. Aldrin opisał krajobraz jednym z najsłynniejszych zdań tej misji. Wspaniała pustka. To był moment, który na zawsze zmienił historię. Ale po powrocie na Ziemię Aldrin musiał zmierzyć się nie tylko z popularnością, ale też z własnymi słabościami. Ludzka strona bohatera. O lądowaniu na Księżyc mówił cały świat, ale o tym, co działo się z Aldrinem po powrocie, nie opowiadano już tak chętnie. Dopiero po latach sam astronauta otwarcie przyznał, że podczas misji zmagał się z chorobą kosmiczną. To coś w rodzaju silnej choroby lokomocyjnej, która objawia się nudnościami, zawrotami głowy i dezorientacją. Dla większości ludzi był to nieznany temat. Po powrocie na Ziemię Aldrin musiał zmierzyć się nie tylko z presją sławy, ale też z osobistymi problemami. W kolejnych latach zmagał się z depresją i uzależnieniem od alkoholu. W swojej biografii przyznał, jak trudne było dla niego życie po tym, gdy zrobił coś, czego nikt wcześniej nie dokonał i czego właściwie nie dało się już przebić. Stał się symbolem, ale w środku wciąż był człowiekiem z własnymi słabościami. Tajemnicze obserwacje. Co naprawdę widział Aldrin? W latach po misji Apollo jedenaście pojawiły się nagłówki sugerujące, że Aldrin widział coś niezwykłego podczas lotu na Księżyc. W rzeczywistości Aldrin faktycznie mówił o obserwacji niezidentyfikowanego obiektu. Chodziło o to, co załoga zauważyła w trakcie podróży. Jasny punkt, który wydawał się podążać za statkiem. Fakty są jednak takie, że ten obiekt został później zidentyfikowany jako panel ochronny odrzucony podczas separacji lądownika. W tamtym momencie Aldrin i pozostali astronauci nie byli tego pewni, ale nie twierdzili też, że to statek obcych. Co więcej, sam Aldrin wielokrotnie prostował medialne doniesienia, tłumacząc, że nigdy nie sugerował spotkania z pozaziemską cywilizacją. Pomimo tego, temat ten do dziś powraca w mediach i na forach internetowych, często w oderwaniu od faktów.
Czy życie mogłoby istnieć na Księżycu? W kontekście misji Apollo i późniejszych wypowiedzi Aldrina często pojawia się pytanie: czy życie mogłoby kiedykolwiek istnieć na Księżycu? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku odpowiedź nauki jest jasna. Nie znaleziono tam żadnych śladów życia. Warunki na Księżycu są skrajnie nieprzyjazne. Brak atmosfery, olbrzymie różnice temperatur i promieniowanie kosmiczne uniemożliwiają przetrwanie znanych nam organizmów. Istnieje jednak możliwość, że pewne mikroorganizmy mogły tam dotrzeć z Ziemi lub innego miejsca, na przykład w wyniku zderzenia meteorytu lub w ramach misji kosmicznych. Najgłośniejszym przykładem była izraelska sonda Bereshit, która rozbiła się na Księżycu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przewożąc niesporczaki, mikroskopijne, niezwykle odporne organizmy. Choć teoretycznie mogły przetrwać w stanie uśpienia, nie ma żadnych dowodów na to, że przeżyły katastrofę, ani że funkcjonują na Księżycu. Aldrin i pytanie o życie poza Ziemią. Choć Buzz Aldrin nigdy nie twierdził, że spotkał obcych, często wypowiadał się na temat życia we wszechświecie. Jego podejście było jednak dalekie od teorii spiskowych. W wielu wywiadach podkreślał, że przy ogromie kosmosu trudno uwierzyć, że Ziemia jest jedynym miejscem, gdzie istnieje życie. Według Aldrina to nie dowody na obecność obcych statków kosmicznych są najważniejsze, ale świadomość, że wszechświat liczy setki miliardów galaktyk z jeszcze większą liczbą planet. W takiej skali prawdopodobieństwo istnienia życia poza Ziemią jest, jak mówił, bardziej logiczne niż jego brak. Nie znaczy to jednak, że Aldrin dawał się wciągnąć w sensacyjne narracje. Zawsze podkreślał, że fascynacja kosmosem powinna iść w parze z nauką, badaniami i zdrowym rozsądkiem. Wizja przyszłości. Aldrin był nie tylko bohaterem jednej z najważniejszych misji w historii, ale też orędownikiem dalszej eksploracji kosmosu. W kolejnych latach aktywnie promował ideę powrotu człowieka na Księżyc i wypraw załogowych na Marsa. Współtworzył koncepcję tak zwaną Cyclera Aldrina, trajektorii orbitalnych umożliwiających regularne loty między Ziemią a Marsem przy minimalnym zużyciu paliwa. Uważał, że ludzkość powinna nie tylko badać kosmos, ale także zacząć go zasiedlać.
Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Aldrin powtarzał w wywiadach, że prawdziwe dziedzictwo misji Apollo to nie tylko fakt, że postawiliśmy stopę na Księżycu. Jego zdaniem prawdziwą wartością tego kroku było pokazanie, że możemy tam wrócić i zostać. Fakty kontra sensacje. Dziś, kiedy patrzymy wstecz na misję Apollo jedenaście i osobę Buzza Aldrina, łatwo zauważyć, jak wiele jego słów zostało źle zrozumianych lub przeinaczonych. Media często podchwytywały wyrwane z kontekstu wypowiedzi, budując wokół nich teorie o obcych, tajnych bazach i księżycowych sekretach. Fakty są jednak jasne. Aldrin nigdy nie mówił, że spotkał obcych. Jego relacje o obserwacjach w kosmosie dotyczyły obiektów, które później zostały racjonalnie wyjaśnione. Choć nie wykluczał istnienia życia we wszechświecie, nie twierdził, że widział na to dowody. Jego prawdziwe przesłanie było inne. Aldrin podkreślał, że granice ludzkich możliwości są znacznie dalej, niż się nam wydaje. Zachęcał do patrzenia w gwiazdy nie po to, by szukać sensacji, ale by lepiej zrozumieć swoje miejsce we wszechświecie.